Más antiguos de Pasadena que tiene historias de fantasmas.
Witam Państwa w Polsce! Hola! Kraju, w którym każdy może czuć się komfortowo i bezpiecznie.
Kurwa, przepraszam, jesteście sali?
Nawet Hiszpanie. Waszym sportem narodowym jest corrida? Mam dla was dobrą wiadomość. U nas też możecie uciekać przed bykami. Olej! Wy macie Penelope Cruz, którą każdy chciałby wykorzystać. A u nas jest po prostu Cruz, który wszystkich równo rucha.
They see me rolling, they hating, patrolling and trying to catch me riding dirty.
Tak, oto wygląda podniecająca hiszpańska mucha, a tak wygląda podniecająca polska mucha. Którą wolałbyś pacnąć?
Bill, nawet nie próbuj.
Wy macie tapas, ale my mamy coś lepszego. Mięsny jeż.
Mięsny jeż, mięsny jeż, ty go zjesz, ty go zjesz.
Ty go zjesz, ty go zjesz. Wiemy, że macie problem z siedemnastoma wspólnotami autonomicznymi od kraju Basków aż po Andaluzję. U nas jest mniej takich problemów. W zasadzie tylko Śląsk.
W dupie jej, ty pieroński ciulu.
Mów normalnie, w telewizji jesteś.
Przepraszam.
A teraz kilka niezbędnych w Polsce zwrotów. Nie, Leo Messi nie jest Hiszpanem. Nie, Cristiano Ronaldo też nie jest Hiszpanem. Tak, niestety Enrique Iglesias jest Hiszpanem. Drogie panie, w Polsce nie brakuje fantastycznych mężczyzn. Hiszpanko, z kim byś wolała pójść do łóżka? Z José Armando Ruiz Miguel Gonzalezem? Czy może z Arkiem, Darkiem, Jarkiem, Czarkiem i Markiem? Sami rozumiecie, że warto nas odwiedzić. Tym bardziej, że u was maniana to jutro, a u nas maniana jest cały czas. Me gusta.